Więc wracamy do Zombotrona i do maszynki, która stoi w tym miejscu. Ja dużo będę musiał wykorzystywać, więc um, jestem na to zajarany. Ciekaw tylko, co to będzie. Okej, czy to... Aha, czyli podchodzę do działka i po prostu je aktywuję i to samo strzela i to tyle. Więc takie... No, miało mi urwać dupę, <laughs> jak powiem. Miało być to zachęcenie do obejrzenia tego odcinka. No wyszła lipa, ale w każdym razie dzień dobry. Dzień dobry każdemu, kto wpadł i czekał z nadzieją, że to będzie super jakieś działko, które będę musiał, znaczy będę mógł kontrolować. <laughs> No, no tak samo mi mówię, tak samo się zawiodłem jak wy, zdecydowanie. Ale trudno, przynajmniej będę wiedział w przyszłości, że takie coś będzie istniało. To jest bardzo ważna informacja, którą trzeba wykorzystać pewnie jakoś inaczej, bo ja teraz w sumie też stałem w takim miejscu, gdzie strzelali na, zarówno do mnie, jak i do działka, więc po prostu ono obrywało. Bezsensownie. Okej, czyli tak jak myślałem, że to będzie przejście. To poszedłem pierw od razu w lewo i tam to przejście się otworzyło. E, mamy znowu działko, więc e, idź mi stąd. Dziękuję. Lecimy w dół. A, zniszczyłem sam to działko. No to powiem wam, że jeszcze lepiej niż myślałem jest z, tą, z, tą, z tym czymś. Ej, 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 nie od dołu, nie od dołu. No nie przesadzasz sobie? Okej, ten zaskoczył i tyle. O nie, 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 nie. O nie, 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 moje życie. Okej. Dobra, zginął. Ale to działko zaczyna się robić coraz go. Secret. To niezły secret, który był sam. A, i umarłem właśnie. Game over. Game over, właśnie. Zaraz, zaraz, co się ze mną dzieje? Aha, gra uzna, że to jest game over, ale też, że nie game over? Jakkolwiek to wyszło. A, pyk. Dawaj, dawaj, dawaj. Strasznie słabo strzela i celuje. A mogę tego chociaż przepchnąć, żeby na przykład, nie wiem, wykorzystać to, żeby było w tym miejscu. Wtedy jeżeli to otworzę, to to spadnie ze mną. Będę mógł to wykorzystywać jeszcze bardziej. Pyk. Okej, powiedzmy, że to wykorzystało się. E, tego zabijamy, teraz bierzemy stąd klucz. To wybuchamy. Niech się tam pali w sumie. Ja bym się wyleczyć. Powinienem się wyleczyć teraz szybciutko, więc otwieramy zaraz ten bandaż. Eee, apply. I lecimy z tematem.
Teraz tak, otwieramy, otwieramy. Teraz dobrze skoczmy. Teraz właśnie ten miał wrócić, dlatego się rozzablokowałem. Teraz zepchnijmy to. Niech se poleci gdzieś. Niech tam na dole, z dołu gdzieś, niech gdzieś strzela. Może nawet lepiej przez to wyjdzie, bo będą się skupić na mnie, a on tam, zobaczcie, daj strzela. Zabiło nawet. To się rozwaliło się. After all. Ale... No wyszło. Nawet lepiej niż wtedy. Niebieski armor, więc go brać nie będę. Czy jestem do, do, a nie, to jest po prostu dispenser ten cały. Więc też nie ma tam czego szukać. Teraz tak puścimy wind do góry, że mógł tutaj sobie wziąć expa. Mamy teraz działko na... Na wózku. Jedziesz tam, stary! No znowu zbyt dużo nie rozwaliło. A, a nie, ono się dalej żyło! Ja myślałem, że ono się już rozwaliło, dlatego powiedziałem, że tak mało rozwaliło. Ono tutaj dalej pyk. Pyk. Bawi mnie, znaczy bawi mnie. Cieszy mnie to, że niektóre heady serio zabijałem od razu. Że jeżeli wejdzie taki czysty head, to to jest zgon dla kogoś, a nie, że wow, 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 wow. No podskocz, podskocz. No teraz domofonem mi dzwonią, naprawdę w tym momencie. Zaatakowały mnie teraz ulotki w idealnym momencie. Bo przecież nic się nie działo, dosłownie nic. I nagle, w momencie, kiedy kończę ostatni odcinek, moja siostra wychodzi z psem. Chcę zacząć znowu nagrywać kolejny odcinek. Moja siostra wychodzi gdzieś. Teraz zacząłem nagrywać odcinek. Ulotki! Give me a freaking break, please. I właśnie to jest e, spowodowane przez ulotki. Czemu? Pewnie ktoś otworzył drzwi. Teraz mój pies będzie szczekał, bo słyszał otwarcie drzwi. Ewentualnie mój sąsiad będzie wchodził e, z psem, więc on też będzie szczekał, bo będzie słyszał psa na klatce. Zżygać się czasami. Ej, tu jest do otwarcia przejście. Wait a second. Large amount of scavengers. Tutaj jest... Hej, pyk. Lepiej wszystko aktywujmy, co? Pyk. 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 I pyk. Brońcie mnie. Teraz tutaj zaraz wrócę, ok? Bo to jest coś do rozwalenia. To był secret. I to jest broń. Już wracam na górę! Chłopaki, czekajcie! Co to jest w ogóle? Night Watch. Burst trzech bulletów, piętnaście, czyli lepsze czy gorsze? Lepszy fire rate, większy damage, lepsza celność, tyle samo amunicji, to sam tryb amunicji. E, block damage, evade damage, piętnaście procent, więc czyli po prostu trzeba burstem, więc weźmy tutaj tyle. Zobaczymy, jak się będzie tym grało.
Zobaczymy, jak się będzie tym grało. No nie jest najgorzej, w sensie amunicji mi łatwiej będzie marnować, ale... No trudno. No tru... Teraz musi być to, co mówiłem, czyli pies na klatce. A on przecież nie może przejść obojętnie obok psa, on musi sobie szczekać i szczekać. Ale to jest ekspowisko, god damn it. No niech mnie leczy już cały czas. Miko, cicho bądź! Come on, come on, come on, come on. Come on, come on! Nie wiem, ten burst mnie troszeczkę denerwuje, szczerze mówiąc. Zmieńmy tą broń. Ta broń jest paskudna. Denerwuje mnie, że klikam raz, leci burst. Amunicji dużo tracę, mój nos swędzi. Ile tego ja tutaj będę musiał zabić mniej więcej? Bo nie chciałbym stracić wszystkiego, jeżeli chodzi o moje e, leczenie. I moją całą amunicję. A z nimi się nie chce bić na mili. Mele, mili. Jak zwał, tak zwał. Pyk. Tu jest dużo expa. Ej! Ej! Za dużo was! Aż ile tego ma jeszcze być? What the fuck? Winda! Uciekamy! Nie zauważyłem, że ja mam po prostu uciekać windą, dlatego. Wiecie co, tam rzucę sobie jeszcze im najda. Mam nadzieję, że wszystko wziąłem, to co potrzebowałem. Jest checkpoint. Let's go. O, ale tam była rzeźnia. No można pewnie dobrze expo sobie wyrobić. Jeżeli ktoś na przykład by jakoś zbugował grę. Zaraz, zaraz, zaraz. Czemu nie mam tego equipniętego na leczenie? Już myślałem, że, że całe leczenie straciłem. O! Cyk, cyk. Czekajcie, co to za broń? E, Big Daddy. Rakietnica. Nigdy w życiu. Nigdy w życiu. No idź mi w cholerę, no przecież... Kurde. Czemu oni muszą co chwilę przychodzić? Zabijasz kogoś, a ten jeszcze ciągle przychodzi. Daj mi ci mi się wyleczyć, bo nie chcę wjechać w coś, nagle się wypierniczyć. W sensie to jest blisko ten checkpoint, ale nie. Go.
Secret. Z pistolet po prostu. Celal. All. Uh, po prostu flapper. Ja pierdzielę. No przecież tak nie powinno być, że ja mogę dostać sobie uh, w, sek w sekrecie taki pistolet. Bo po co to komu? No to będę musiał wyleczyć czymś. Cyk. To jest bez pojedyncza sztuka. Przepraszam. Dwie minuty mnie to będzie leczyło. A tu jest boss! To jest krea... A big fighting robot. Um. What the... Holy Jesus. Okej, mam checkpointy. Wiesz, ja mogę przed nim zaraz uciekać, to jest wtedy git. Mogę chyba. Tak jest, ja sobie mam tutaj kolejny checkpoint. Wow, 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 wow! To będzie fajna walka. Chyba że jest jakby limit, dokąd mogę uciekać i wtedy już nie jest fajnie. A jeszcze włączyłem sobie leczenie. To jest największy błąd. Włączyłem sobie paskudne leczenie. O nie, tam, tamtego nie wskoczę. Tu. O, ale to wszystko niszczy. Przestań to niszczyć! Ja rozumiem, że niszczy waszą kreację te, te, tego robota, ale nie, nie. Ło. Co mnie zabiło? Co to było? Coś się zbugowałem? I tylko dlatego umarłem? No włącz to! I to też włącz! On nie ma tak dużo życia na, tak naprawdę. On nie ma tak dużo życia. Ślepi zaułek. Otwieraj, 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 otwieraj te wszystkie rzeczy. Co to jest? To jest armor, który... Vindication of War, Vindication of War. To to samo, dosłownie to samo. Tu mnie nie złapiesz, tu mnie nie złapiesz, tu mnie nie złapiesz. Jesteś pejsem. I tu mnie nie złapiesz. Zaraz, zaraz, zaraz.
Albo jednak mnie tu bijesz! What? Jak to tutaj damage dostałem? Muszę się powyleczyć. A potem nie, muszę biec w lewą stronę chyba. Po prostu wybiec i długa. Bo jeżeli stracę broń, to jest wtedy już, to jest wtedy już lipa jest, więc go. Eee, on już zginie. Nie no, super, no. Genialne miejsce na spawn! Wygrałem. Wygrałem, nic mu nie zrobiłem, ale wygrałem. Ale bez itemów. Pff. Bez... Ała! No, że to mnie nie zabiło. Okej, ja żyję. Tak ja chcę wziąć moje itemy pierw. Okej. Mamy skrzynkę, z której wyleciało coś. Oraz Bolt from the blue. What the f... Te i tak to się nie opłacają. Go. Ewentualnie do otwierania ścian. Jak to strzela? Uuu. Uuu. Ile mam do tego amunicji? Mało. Okej, okay, czyli ja muszę teraz się wrócić, tak? Ale leci, aż mi się niedobrze zrobiło. To jest tutaj przejście, tu jest wyjście jakieś, ale czyli będziemy jeszcze sporo stworów. Nie mogę po prostu przejść od razu do mojego ekranu, prawda? Tylko musi takie przez cały ten ekran, żeby mi się zrobiło niedobrze. Okej, level up. Patrzmy, jak to działa. To nie zabija nawet na hita. To nie zabija nawet na hita. Oddawaj mi mój, mojego tego aksa. Tu. Equip. Wolę jednak po prostu z gnata do nich strzelać. Gdzie potem mi się przyda tamta broń? Okej. Jeżeli coś jeszcze będzie. Na razie nie ma opcji, żebym tego używał. Ile mam życia? siedemset pięćdziesiąt. Nice. Ale zaczęło się zacinać gierka. Za dużo elementów, za dużo elementów na moim, na moim ekranie. To przejdzie zacinanie. Okej, zacinanie też na waszym ekranie chyba. Lekkie. Przeżyjecie, prawda? Wow, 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 wow! Nie zauważyłem go, bo się skupiłem na tym, że tu jest ten e, spawner. Tu. Przeładuj. Lecz się może, ja wciąż, wciąż mamy power cell chcę. Przecież mamy już tutaj przejście, że miałem bossa, let's go! No i przez to, że mówię, padłem i wygrałem przez to, że mu nic zrobiłem. No tak, jeszcze muszę tego złodzieja znaleźć chyba. To miałoby jeszcze sens. Żeby z nim się jeszcze rozprawić.
Go. Do góry muszę na pewno iść, bo tam w dół była praktycznie końcówka. Tu. Albo i nie tu? Czyli jednak w dół. No. Co ja tam nie widzę? Może potrzebuję tego nagle? He? Ewentualnie wysłać tam spaść. Boże, jedynie jestem idiotą, przecież tam może tak zrobić. Czyli wysyłasz i spalasz sobie po prostu tutaj. It's high time we get back to the ship. Pojazd. Jakiś pojazd o tym masz. Czyżby zombomobil? Duże pole. Zombomobil? Nasz statek? Zombomobil! Let's go! Znaczy mówię, nie jestem fanem jeżdżenia tym autem, ale w tym wypadku jakoś to zniosę. Tylko tym razem się nie mogę leczyć. Trzeba na to z, e, uważać, że no teraz się nie wyleczę. A nie, leczę się. Przecież mam inną broń, czyli to nie, czyli to nie było wtedy zależne od broni. A taki szczęśliwy byłem, że używam czegoś, co mi leczy. I dlatego tylko tak łatwo było. No bo jak się zacząłem, też ma mnie wyleczyć, prawda? Że nie będę dostał przez jakiś czas obrażeń. Że mnie aż wyleczy? Albo i nie. Pyk. A jakbym stanął i nie strzelał? Poczekajcie, zobaczcie, czy się na pewno wyleczy wtedy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie. Nie leczy mi nic. Czyli albo, czyli wóz, albo przewóz. Chyba przewóz. Chyba przewóz. Jest jakiś checkpoint, cutscenka, coś. Będziemy sobie z mobilem. Bierzemy do jakiejś jaskini. To nie wygląda, jakby miała być cutscenka. Few hours later. Czyżby końcowa cutscenka endgame? Zdejmuję myszkę na chwilę z ekranu. Dojeżdżamy tym zomobilem do czegoś. Będę jeszcze grał, czy? To gra już. Wrócimy do mojego statku. Nie mogę w to uwierzyć. Aż czy ty to widzisz? Nasz statek jest zniszczony, kapitanie. Widzę, że jest zepsuty. Nawet nie, nie skończyłem go jeszcze za niego jeszcze płacić, a więc co teraz musimy zrobić?
Czyli naprawić statek. Czy chcemy znaleźć, on jest zniszczony na malutkie kawałeczki. To byłoby łatwiej stworzyć nowy. To jest druga opcja. To więc e, to znaczy, że dzisiaj nie, znaczy, że dzisiaj się jeszcze nie skończyło, że to nie jest już koniec na dzisiaj. Dokładnie, kapitanie. Android Harry. Czyżby on to zrobił? Nie. Nie zrobiłeś tego, prawda? To nie byłeś ty, Harry. Albo może to powiedział do Finy i jego, jej ojca. The end. Zaraz, zaraz, zaraz. A mam dreszcze, szczerze mówiąc. Nie wiem czemu, ale mam, mam dreszcze, aż mi włosy stanęły dębo. Co nie jest jakby właśnie oznacz... Nie, no nie teraz. Przeskipowałem to przez ciebie, Miko! Yy, zaraz próbuję wrócić. Powiedz, że mogę od razu wrócić. Myślę, że mogę pauzę zrobić. Okej, jest ta scenka. Okej, okej, okej. Znaczy, nie dzieje się, jeżeli to będą po prostu kredyty, ale... Zobaczyć, czy... No okej, to są kredyty. Więc teraz... Dziękujemy. Dziękujemy za przygodę z kolejnym Zombotronem. I chcę zgadywać, że to jest nawiązanie, że właśnie to było tak, potem było Time Machine Zombotron. Ale nie pamiętam totalnie, jak zaczynał Zombotron, który, że mi się właśnie wydaje, że gdzieś się rozbiliśmy statkiem i właśnie szukaliśmy pomocy. I właśnie nie wiem, czy potem nie poszliśmy tak, że znaleźliśmy właśnie Finę, jej e, ojca i robota. Coś takiego nie było, czy za bardzo teraz już wymyślam. Muszę wrócić teraz do gameplayu z e, Zombotronów. Jeżeli ktoś by pytał, czemu nazwałem ogólnie playlistę Zombotron dwa tysiące dziewiętnaście. Macie tutaj Publisher Amo Game Studio C dwa tysiące dziewiętnaście. Nie widzimy, jak nazwać playlistę. Nazwałem Zombotron dwa tysiące dziewiętnaście, żeby się odróżniało troszeczkę od Zombotrona, ponieważ playlist, bo gra zaczęła się nazywać Zombotron, a Zombotron już w przeszłości był nagrywany, więc zrobiłem dwa tysiące dziewiętnaście. Ladies and gentlemen, dziewięćdziesiąt osiem progresu gry. Nie wiem, czemu dziewięćdziesiąt osiem procent. Nie, nie wiem, czy to po prostu nie można zrobić stu procent, że tak się musi jakby zaczynać, um, że właśnie tą, tą finałową scenkę widzieć, czy po prostu kwestia jest tego na przykład, że czegoś nie odblokowałem, e, że czegoś nie użyłem, cokolwiek z tych rzeczy.
A może na levelu nie wbiję maksymalnego. E, w każdym razie też czterdzieści dwa sekrety, e, procent sekretów, czyli to jest e, prawie piętnaście sekretów odkryliśmy. E, tak jak mówię, na początku pewnie dużo ominąłem, bo nie wiedziałem, że takie coś istnieje, potem dopiero zobaczyłem achievementy. Jednakże dziękuję wam za przygodę z Zombotronem. Mam nadzieję, że się podobała. Mam już zaplanowane parę gierek, na które wydaje mi się, że też dużo ludzi czeka, więc można też poczekać. Mam też jedną gierkę, która mi się strasznie podoba i chcę się w nią wkręcić. Powiem tak, no okres majówkowo-czerwcowy powinien być przepełniony ode mnie dobrymi materiałami, jeżeli mi się nic noga nie podwinie. Bo widzieliśmy już na fanpage'u, że jednak potrafię sobie przywalić coś z nogą, więc może mi się podwinąć. Eee, dziękuję za przygodę, łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie. Widzimy się w kolejnej serii z czegoś. I w sumie przyznam szczerze, czekam na kolejnego Zombotrona, że jeżeli e, bodajże Anton Karlow, całe studio Zombotronu, a nie wiem, jak się tam dokładnie nazywało i jeżeli tam dalej i tak dalej, będą chcieli wypuścić kolejny, Ant Karlow właśnie. Eee, będą chcieli wypuścić kolejnego Zombotrona, czekam. Czekam i niech komunikują się ze mną, bo chętnie to nagram. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemanko, peace, yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.